Witam serdecznie na moim kanale. Nie uwierzycie, byłam w Biedrze i była kolekcja z Bell nowa. To jest niesamowite, bo z reguły ja muszę na nią polować, a teraz po długim czasie po prostu raz poszłam, bo dawno w Biedrze nie byłam. No byliśmy zajęci przeprowadzką, no nadal jesteśmy. I była. Proszę. Jak widzicie, nie było tylko jednej rzeczy, jakiegoś balsamu do ust. A tak to wszystko było. No to widzieliście balsam, baza pod makijaż, eyeliner mam. Później były dwie pomadki, pomarańczowa i różowa. Wzięłam sobie różową. Ten balsam, którego nie ma na filmiku i lakier do paznokci. Ale pierwsze, zanim zaczniemy testować, pierwszy raz nagrywam w nowym mieszkaniu. Nawet nie wiecie, jak ja się stęskniłam za tym. Autentycznie stęskniłam się. I teraz jak siadłam, to takiego lekkiego stresa, jakbym pierwszy raz nagrywała miałam. Ale dobra, już zaczęłam gadać, już jest ok. I tak, zaczniemy od lakieru do paznokci. Lakier był tylko jeden kolor i od razu wczoraj sobie pomalowałam. No, niezbyt ładnie, tutaj pełno jest tego, ale to jest nieistotne. Robiłam to już praktycznie jak było, no, późno bardzo i taka. I poza tym paznokcie mam, no mam bardzo zniszczone przez przeprowadzkę. Ale w każdym razie, zobaczcie, ten kolor jest ciuteńkę jaśniejszy niż w opakowaniu. I dla mnie to jest, i żywszy się wydaje, jaśniejszy i żywszy. Tutaj wygląda na taki jakby przybrudzony, taki czerwony z dodatkiem różowego odcienia. A tutaj wygląda już na taki trochę żywszy kolorek, taki jaśniejszy. Ale nie wiem, jak będzie z trwałością. Przekonam się, jak teraz będę robić, bo mam, no, mycie okien i tak dalej. Ale jest jeden minus tego pędzelka. Pędzelek właśnie, pędzelka. Zobaczcie, jaki on jest bardzo, bardzo... Zaraz wam, o może tak. Jaki on jest cieniutki bardzo. I no, przez to niezbyt wygodnie się maluje, przyznaję, ale sam lakier bardzo szybko wystyga. Znaczy zastyga.
Jak to się mówi? No wysycha. Nazwijmy to tak. Że w każdym razie bardzo szybko można już coś robić, bo szybko wysycha. Fakt, ja używam zawsze Serzwit, teraz też użyłam, ale odczekałam troszeczkę, zanim ten Serzwit wziąłam, żeby właśnie zobaczyć. No i bardzo szybko wysycha. Trzeba się dosyć mocno spieszyć, jak się maluje paznokcie, bo on nawet już w trakcie, kiedy maluje się, już zaczyna tak wysychać. No to już mamy to załatwione. O, ja będę dzisiaj wieczorem obrabiać ten filmik, żeby zdążyć na jutro, bo dzisiaj jest środa. I Wam napiszę, czy przetrwał ten lakier do paznokci. Tutaj gdzieś Wam napiszę, czy przetrwał moje pucowanie dzisiejsze, bo dzisiaj będzie, no, przestawianie, mycie okien i tak dalej. Wiadomo, jak to jest w trakcie przeprowadzki, więc Wam powiem, czy lakier się utrzymał, czy nie. Znaczy napiszę.
Hejka, miałam Wam napisać, ale w sumie postanowiłam Wam pokazać. Jest godzina, no prawie 10. Dzisiaj ostro myłam, o, może tak lepiej będzie, w tym drugim mieszkaniu, tak jak Wam mówiłam. I w tej chwili, zobaczcie, tu na kciuku się zrobiło, to jest jedna ręka, tu jest odprysk, no troszeczkę się pościerały czubki. Teraz momencik, druga ręka. Też czubki, tutaj też, o, kawałek. Także jak na pucowanie bardzo dużo w różnej chemii, bo i to były i domestos, i płyn do mycia szyb, i płyn do mycia podłóg, jakieś tam jeszcze inne chemikalia, no to moim zdaniem bardzo, bardzo dobrze się utrzymało. Dobra, to nie przerywam sobie więcej. <laughs>
I teraz następna rzecz. Eyeliner, <clears throat> przepraszam. Na zużycie 6 miesięcy. No widzicie, on jest taki złotawy. Dla mnie średnio, ale mam w swojej kolekcji jeszcze jeden taki złoty, ale on jest z Lovely. I teraz porównamy kolory. To jest bardzo stara kolekcja. Nie wiem, czy to już jest jeszcze dostępne, czy nie. Nie mam pojęcia. U mnie on długo jest, no bo wiecie, ja tak średnio przepadam za złotym kolorem, ale porównamy. Bo może ktoś, kto już ma ten eyeliner z Lovely, nie będzie chciał tego, no bo może zbyt zbliżony kolor, czy coś w tym stylu, no to pokażemy. Ale wydaje mi się, że odcień może być, bo nawet nie porównywałam, tylko tyle, że pootwierałam. O, i teraz tu. I jest troszeczkę inny, jest. Zaraz Wam powiem, bo... Okej, dobra. Tu jest z Lovely. Zobaczcie, on wygląda bardziej tak, jakby miał tafle i mniejsze drobiny i jest jaśniejszy. Ten tutaj ma ciemniejszą bazę I te drobinki, tutaj są tylko różne odcienie w Lovely, różne odcienie złota. Jaśniejsze, ciemniejsze, ale złoty. Tu w tym widzę nawet takie podchodzące pod srebro. Srebrne i złote, ale no przeważają oczywiście złote, no i złota baza, ale ciemniejsza baza. Może jeszcze bliżej Wam dam, żebyście widzieli bardziej. O. Mam nadzieję, że to widać było dobrze. W każdym razie, jak mam być szczera, to ten kolor mi się bardziej podoba niż ten z Lovely. A być może ten... Moment. Mam tutaj specjalnie czarną kreskę i chciałam właśnie na tą czarną kreskę zrobić. O, to jest taki. Zobaczymy. Wezmę, zrobię. Jak kryje ten z Lovely na czarnej i jak kryje ten z Bell. Najpierw Lovely. O. Wtedy wychodzi taka zielonkawa nuta na czarnym. A teraz ten. Jest różnica. Facet by tej różnicy nie rozpoznał, ale my kobiety zawsze. No, chyba że jest facet, który lubi się malować i tak samo ma... Ale mówię o takim, który nie interesuje się makijażem, nie rozpoznałby. Ale zobaczcie, tutaj on jest żółty, ten z Lovely. Tu nabiera zielonej nuty. Ten wygląda bardzo podobnie i tu, i tu, ale jest mniej kryjący niż ten z Lovely. Odrobinę, ale mniej. No i ma bardziej taki kolor słonecznikowy tutaj. Tutaj jest zielonkawe z Lovely, z Bell jest takie bardziej słonecznikowe. O, dobra. No to biorę się za eyeliner. Odłożyłam go. Nie lubię takich w pędzelku, no ale trudno. O. Trzeba dosyć dużo na ten pędzelek dawać, żeby coś było widać. Ok, pomalowałam i od razu Wam mówię tak. Ja nie lubię takich w pędzelku. No, ja wolę bardziej w pizaku, jeżeli są eyelinery, ale no wiadomo, jak takie glitterowe, no to one z reguły są w takiej formie. Bardzo dużo trzeba go pakować na powiekę, żeby był widoczny. Właśnie, najpierw Wam pokażę.
Specjalnie tak dużą, dużą kreskę zrobiłam, żeby było bardziej widoczne dla Was. Dla mnie on się bardziej zachowuje jak taki toperek. Aha, i teraz w tym momencie, przez to, że jest wiosna, ja mam alergię i mnie powieki często bolą. Często mam je przesuszone. Na tym oku jest wszystko, o, odbiło mi się tutaj, o, zobaczcie, czyli długo zastyga. Dobra, później to uprzątnę. Ale w tym miejscu oko mnie boli i co pewien czas tak jakby się łuszczyło. I tu w tej chwili czuję pieczenie. Także nie wiem, czy to będzie dobry eyeliner na przykład do wrażliwych oczu. Ja w tej chwili użyję go, później sobie odstawię. Jak mi się unormują powieki, dopiero wtedy zacznę go używać intensywniej, no bo najwidoczniej ma coś w składzie takiego, że no, tu w tym miejscu mnie piecze, ale tylko w tym, w żadnym innym. No, dobra, to teraz tak, wykończę, co ja wykończę? A, rzęsy. Patrzcie, wyszłam z wprawy. Eveline odżywka i Eveline tusz. No bo jakie mam tylko właściwie dwa tusze w tej chwili do używania, no to za dużego wyboru nie mam, bo mam jeszcze tą Viperę. Tak jak widzieliście ją na filmiku, jak testowałam, nic się nie polepszyła, nic, przez to nawet, że się zagęściła czy cokolwiek, zrobiła się taka bardziej, no nic, to nie wpłynęło na nią. Dalej, tak mizernie dosyć, mizernie pokazuję. Dobra, trzeba zrobić te rzęsy. I wracam z pomadką. Okej, tak wyglądają wykończone. I powiem, no dobra, tutaj muszę jeszcze to wziąć, bo długo zastygało i jeszcze tu nie zrobiłam, ale to poczekam później. Ale ogólnie zobaczcie, że to bardzo fajnie wygląda. No podoba mi się efekt takiego, jak robię taki, no delikatny makijaż, no bo to jest bardzo delikatny. No teraz ostatnio cały czas robię takie delikatne, nie mam czasu na jakieś eksperymenty. Aż mi, jak mi się chce czegoś kolorowego, mocnego, intensywnego. I ogólnie mi się chce w końcu poświęcić czas, siąść na spokojnie. Ale dobra, nie o tym. W każdym razie ładnie to wygląda, ładnie. Teraz pomadka. Pomadka, mówiłam Wam, w dwóch odcieniach jest. Jedna jest taka bardziej pomarańczowa, to jest numer 1. Ta jest numer 2. Na zużycie mamy 12 miesięcy. Jest o, w formie kredki. No dosyć dużo tego, co? Jeszcze nie wykręcałam też, dopiero przy Was.
Ja myślałam, że to będzie bardziej w formie takiego... No, tu jest napisane, że to jest lipstick, a przepraszam, o Jezu. Napisane tu jest, że to jest lipstick, ale myślałam... A, i juicy, i moist. Będzie bardziej takie balsamikowe, a to zobaczcie. To jest dosyć intensywne. Do tego stopnia, że wyszukałam sobie kredkę z Lovely. Najpierw obrysuję, dopiero później. Ok, kredka użyta, no to bierzemy się za tą pomadkę. Zobaczcie, niemal idealna. Ona pachnie. Czekajcie. No. Pachnie jakoś tak cukierkowo, lekko kwiatowo. Ale dobra, zobaczcie. To nie jest wykończenie matowe, to jest takie wykończenie satynowe tej pomadki. Zresztą to już było widać tutaj. Ale jest bardzo intensywna, komfortowa na ustach. Nie czuję jej. Wczoraj specjalnie ją nałożyłam wieczorem, jak przyszliśmy, znaczy no wieczorem, żeby sprawdzić. Przy piciu nie było problemów, utrzymywała się ładnie do czasu, kiedy chciałam zjeść coś, no to wtedy automatycznie zmyła się, tylko został sam kontur. Czyli zachowuje się jak klasyczna taka pomadka kremowa. Ale naprawdę, wiecie, że ja cały czas czuję ten zapach? On nie jest jakiś mocny, ale ja teraz czuję ten zapach cały czas. Jest delikatny, ale mocno utrzymujący się. I teraz tak, ogólnie, jeżeli chodzi o tą kolekcję, powiem Wam, o, jeden minus, zobaczcie. Ze 2-3 razy wzięłam tam i z powrotem i tutaj już jest brudne, no jakoś tak, nie wiem, czy to ja nieumiejętnie, ale dobra. Jeżeli chodzi o tą kolekcję, widzieliście, tam była baza pod makijaż. Tych baz pod makijaż ostatnio to był wysyp. Co kolekcja, to nowa baza. Więc ja stwierdziłam, że jej nie chcę. No to bo to jest bez sensu cały czas. Cały czas używam jeszcze tą, no już mi się kończy, na szczęście, o tą. Tą z hialuronikiem, co była ta seria, też Moist. No i chciałabym zacząć używać jakiekolwiek inne bazy. No dobra, używam w międzyczasie ze Stili, ale chciałabym jakieś inne. Mam na przykład z AA kupioną. No i nie mam kiedy, bo używam cały czas tych. I gdybym chciała znowu kupić, no to tam jest baza, która znaczy ma gramaturę 20 gram. Te wcześniejsze miały 10. Dla mnie tego jest za dużo. Już mam dość baz.
Potem, znaczy ogólnie Wam powiem, ta kolekcja mi się wydaje dość nudna. Potem to, zobaczcie, tutaj ten lakier dla mnie jest taki kolorystycznie od czapy. Do czego on pasuje? Ani do jednej pomadki nie pasuje, ani do drugiej pomadki. To jest takie coś dodane tak jakby na siłę moim zdaniem. Ale lakier sam w sobie, kolorek, no jest ładny. Podoba mi się. Mam nadzieję, że będzie trwały, ale to zobaczymy, przekonamy się. Zresztą u każdego to jest na paznokciach całkiem co innego. Teraz tak. O balsamie Wam nic nie powiem, bo on nawet nie wiem, jak on wyglądał. To mi się bardzo podoba, mimo tego, że to jest złote, ale ma też w sobie drobinki takiego, no, srebrnego czegoś. Bardziej zachowuje się jak taki toperek, więc do akcentów w makijażu jakimś takim wiosennym, letnim, czy gdzieś na imprezę. Bardzo fajna rzecz, tanioszka, super. Pomadka. Szczerze, kiedyś bardzo lubiłam takie kolory. Wręcz, no, moje, zresztą mam dużo w kolekcji właśnie podobnego typu kolorów, albo miałam. Chyba nawet bardzo podobną miałam z Bourjois, z tych takich piankowych. Tych, momencik. O, z tych. No, nawet chyba ten jest bardzo podobny. Tak. No, zobaczcie, bardzo podobny jest do tego. O. W każdym razie kiedyś bardzo lubiłam takie pomadki i często używałam. Teraz, z racji tego, że no już nosiliśmy kupę czasu maseczki, ja odeszłam od tak intensywnych pomadek, bardziej się przerzuciłam na intensywny makijaż oczu. No i no nie wiem, chyba bardziej ją będę używać na zasadzie, że na palec i tak trochę tylko wklepać, żeby coś w stylu tym azjatyckim, żeby tylko trochę koloru dawała. Ale sama w sobie, jeżeli ktoś lubi taką kolorystykę, taką intensywność, ona jest fajna, jest bardzo przyjemna, komfortowa. Ja z tych dwóch rzeczy jestem zadowolona, mimo wszystko. Tylko po prostu będę używała tak bardziej, tak mi się wydaje, chyba że mi minie. Diabli wiedzą. Co do tego, no jeszcze nie wiem. Kolorystycznie bardzo mi się podoba, ale no nie, zobaczymy, jak to z trwałością. Bo powiem Wam, że paznokcie też ostatnio zaczęłam bardziej używać takich lakierów, no z racji też przeprowadzki, takich, których no nie widać, jak odpada. <laughs> No. W każdym razie tak, jeżeli ktoś ma ochotę na tego typu rzeczy, no to jestem jak najbardziej za, bo te wszystkie trzy rzeczy są fajne.
Ten glitter bardziej mi się podoba niż ten z Lovely. No zobaczcie, nawet tutaj odrobinkę widać, ale przez to, że trzeba go dużo pakować, on nie będzie zbyt wydajny. Tak mi się wydaje, bo w każdym razie ja bardzo dużo go napakowałam. Ale właśnie, nie czuć go na oku. Czasami są takie glittery, między innymi na przykład ten, że ja na początku, jak go nałożę, to czuję taką skorupkę. Tutaj dosyć dużo napakowałam, tej skorupki nie czuć. No, dobra, no to już więcej nie będę truła. Pamiętajcie, co pamiętacie? Aha, na pewno Wam napisałam, to ja mam pamiętać, nie Wy. Na temat tego lakieru, czy się trzymał, czy nie, bo dzisiaj będzie miał naprawdę ostry test. No, to serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku, o ile go obejrzeliście do końca. Pa, pa! <laughs>